Na imprezie się bawiłem zajebiście, tak jak to ja. Czyli wbijam na imprezę, bawię się, patrzę sobie cele, pewne cele.
Are you from Cancun? Where you come from? Mexico?
Ja oczywiście stylizowałem się na Meksykanina, bo zostawiałem sobie wąsa śmiesznego. Tak mówię, a chuj. Ja lubię wychodzić ze strefy komfortu i poderwać coś na... tak jak wyglądam.
Mexico gang!
Meksyko, Meksyko.
For you!
Meksyko, Meksyko.
Nie ma szans, ona mówi, że lubi Meksykanów, nie ma szans, ale spróbuj, ona jest wierna mi.
Bo każda Polka uwielbia Meksykanina, więc każda dziewczyna byłaby moja.
Słowo tylko.
A wyszło tak, że no nawet dziewczyny w guście Pedra czy Dzika mnie olewały.
Może daruj sobie.
Olewały.
Warsaw Shore, nowy sezon. Premierowe odcinki w każdą środę i niedzielę o 23:00.
Chcecie więcej takich materiałów? To subskrypcja dla MTV Polska, dzwoneczek, łapeczka w górę i lecimy dalej. Aaaa!